Niewydolność serca, proszę Państwa, to jest stan, który mamy w efekcie zadziałania różnych czynników ryzyka w naszym życiu. Takimi czynnikami ryzyka, które mogą prowadzić do niewydolności serca, jest nadciśnienie tętnicze, jest cukrzyca, zaburzenia rytmu, otyłość, hipercholesterolemia, palenie papierosów i wiele innych mniejszych, ale to są te, które są podstawowe i bardzo rozpowszechnione, a zatem dotykają ogromnej części naszego społeczeństwa i w rezultacie prowadzą do tego, czego chcielibyśmy uniknąć, do niewydolności serca. My musimy sobie zdawać, czym jest niewydolność serca. To jest to sytuacja, kiedy mamy ograniczony wysiłek, kiedy mamy duszność, kiedy ciężko nam jest przejść, kiedy puchną nam nogi, czujemy się mniej sprawni, mniej wydolni i w związku z tym chcemy tego wszystkiego uniknąć. Ja już nie chcę mówić o tym, że jest często przyczyną wcześniejszego zakończenia naszej aktywności zawodowej, niespełnienia, rozwoju też depresji z powodu niewydolności serca. A tak naprawdę pilnowanie każdego z tych elementów, albo przynajmniej niektórych, bo tak naprawdę nie wszystkie te elementy występują u każdego z nas. U niektórych z nas trzeba bardzo dokładnie pilnować nadciśnienia tętniczego, żeby one miało prawidłowe wartości, czyli jeżeli jesteśmy młodymi ludźmi, nie przekraczało 140 na 90, u osób starszych może być troszeczkę wyższe, ale jeżeli pacjenci dobrze tolerują ciśnienie, również powinno być nie przekraczać 140 na 90. Jeżeli mamy cukrzycę, to powinniśmy dbać o to, żeby ona była kontrolowana, żeby wartości glikemii były również prawidłowe. Jeżeli mamy otyłość, to powinniśmy bardzo zadbać o to, żebyśmy tej otyłości nie mieli. I tutaj jednym z takich głównych czynników to po pierwsze dieta, a po drugie aktywność fizyczna. Wreszcie, jeżeli mamy nałogi, które mogą prowadzić do niewydolności serca albo do wystąpienia czegoś, co jest wcześniej przed niewydolnością serca, zwykle w wyniku palenia papierosów, otyłości, braku aktywności, to jest choroba niedokrwienna serca i zawał, który uszkadza nam serce i w tym mechanizmie prowadzi do niewydolności serca, to zaprzestać palenia papierosów. Mamy różne leki, plastry, które mogą nam pomóc w pozbyciu się tego nałogu. No i wreszcie kontrola częstości rytmu serca. U pacjentów z migotaniem przedsionków, leczenie skuteczne migotania przedsionków albo przynajmniej kontrolowania. Czasami u młodych kobiet, u których częściej występuje przyspieszony rytm serca, również kontrolowanie częstości rytmu serca. Sam przyspieszony rytm, są prace, które pokazują, że jeżeli serce bije powyżej 75 uderzeń na minutę, to to już zwiększa nam szansę na wystąpienie zawału serca, wcześniejszej śmierci i niekorzystnego rokowania.